Musieliśmy wycofać drużynę seniorską z Ekstraligi Rugby ze względów przede wszystkim kadrowych, ale również organizacyjnych. Poznania Poznań reaktywowała się, zaczynają ponownie grę w rugby 15-osobowym. Chcieli zgłosić się do pierwszej ligi. Uważam, że to był bardzo dobry pomysł, żeby oni grali w pierwszej lidze pod względem przede wszystkim sportowym. Polski Związek Rugby zdecydował, że będą grali w drugiej lidze. Uzasadnieniem tego jest prawdopodobnie to, że no tak wygląda regulamin, tak? Że drużyna, która wycofała się w trakcie sezonu wcześniej, musi zaczynać od drugiej ligi. Czy to jest dobry pomysł, czy nie? Myślę, że pokaże czas w konfrontacji drużyny z Poznania, gdzie większość zawodników grało w Ekstralidze z drużynami drugoligowymi. Wydaje mi się, że będą padały bardzo wysokie wyniki i to będą bardzo jednostronne mecze. U nas grało 13 zawodników z Poznania, bardzo dużo. Oprócz tego mieliśmy kilku swoich i mieliśmy też paru zawodników z zagranicy. Niestety to, że straciliśmy 6 zawodników w zeszłym roku, spowodowało, że nie byliśmy w stanie odbudować drużyny po tym odejściu Poznania. W tej chwili będziemy szli, można powiedzieć, taką samą drogą jak oni. Zaczniemy od rugby siedmioosobowego. W przyszłym roku chcemy zgłosić się do drugiej ligi i piąć się w górę. W żadnym wypadku nie rezygnujemy z ambicji posiadania mocnej drużyny seniorskiej. Chcemy ją zbudować od początku, bazując przede wszystkim na naszych zawodnikach, na naszych wychowankach, na osobach, które będą do niej dołączały w ciągu najbliższych kilku lat. Stawiamy przede wszystkim na szkolenie młodzieży. Były pewne zmiany, jeżeli chodzi o stanowiska trenerskie. Ze względu na przeprowadzkę no nie może pełnić dalej obowiązków trenera juniorów Przemysław Pustkowski. W tym miejscu chciałem mu bardzo podziękować za wieloletnią pracę na rzecz klubu. Przemka zastąpi Krzysztof Kotowski. Myślę, że to będzie dobry trener. Artur Mrowicki będzie prowadził kadetów, a jeżeli chodzi o niższe sekcje, to w dalszym ciągu ustalamy szczegóły. Tak? Marek Maciejewski z powodów osobistych nie będzie w stanie się zaangażować tak, jak angażował się do tej pory, a angażował się bardzo i będzie pomagał Krzysztofowi Chotowskiemu w prowadzeniu juniorów.
Ale już nie będzie oficjalnym trenerem.
Wydaje mi się, że będzie drugim trenerem, natomiast tak jak mówię, powiedział, że na pewno będzie pomagał Krzyśkowi i wspomagał go swoją wiedzą i doświadczeniem. Jeżeli chodzi o dziewczyny, to trenerką sekcji kobiecej w dalszym ciągu jest Patrycja Badowska, ja ją wspomagam. Startujemy w Mistrzostwach Polski do lat 16 w rugby 7, to będzie nasz trzeci sezon, myślę, że być może najlepszy.
Zawsze mieliśmy bardzo młody skład i te dziewczyny, które przez 2 lata się ogrywały, będą w tej chwili w takim wieku, gdzie mogą powalczyć o medale. W zeszłym sezonie właściwie przez kontuzję uciekł nam medal, bo mieliśmy trzecie miejsce po 4 turniejach, na piątym nie wystąpiliśmy, nie mieliśmy po prostu kim grać. No i to spowodowało, że spadliśmy na piąte miejsce. Także myślę, że w tym roku będzie dobrze albo nawet bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o starsze, to w tym roku zadebiutujemy już drużyną KS Budowlani. W zeszłym roku połączeni z Atomówkami Łódź wystawiliśmy drużynę łódzkie rugby kobiet, gdzie grały zawodniczki obu klubów. W tym roku my wystawiamy swoją drużynę seniorską i będziemy rywalizowali w Mistrzostwach Polskich Seniorskich. W planach jest start we wszystkich turniejach w tym roku. Chcielibyśmy powalczyć o miejsca 4-8. Pierwsza czwórka jest poza naszym zasięgiem sportowo, organizacyjnie, ale myślę, że na rywalizację z najlepszymi też przyjdzie czas w ciągu najbliższych 2-3 lat. Trzy zawodniczki z klubu sportowego Budowlani zostały powołane na ostatnie zgrupowanie przed Mistrzostwami Europy w rugby 7 do lat 18. To jest Julia Pustkowska, czyli dziewczyna, która jest związana z klubem sportowym Budowlani od wielu lat. Trenowała w grupach dziecięcych, potem przez moment miała przerwę, ponieważ nie było grup dla dziewczyn. Wznowiła treningi, jak tylko grupy się pojawiły. W zeszłym roku była na Mistrzostwach Europy, w tym roku też jedzie. Natomiast dwie pozostałe, czyli Zuza Jóźwicka i Klaudia Biegała, to są dziewczyny, które przyszły do nas z pływania. Przyszły w październiku zeszłego roku. Naprawdę, jeżeli chodzi o etykę pracy i ich pracowitość ogólną, to takich zawodników życzę i zawodniczek wszystkim trenerom. Dziewczyny trenowały bardzo, bardzo ciężko, żeby dostać się do tej reprezentacji. W dalszym ciągu muszą się jeszcze sporo nauczyć, ale ich poziom pokazuje, że jeżeli się chce, jeżeli się regularnie trenuje, to można dojść do naprawdę fajnych rzeczy. W tej chwili klub przechodzi restrukturyzację. Mieliśmy bardzo duże problemy. Część z nich udało nam się już w tej chwili zażegnać. Zajmujemy się przede wszystkim w pierwszej kolejności stabilizacją finansową. W ciągu 2-3 miesięcy powinno nam się to osiągnąć. Restrukturyzujemy również organizacyjnie nasz klub.
Do zarządu doszły nowe osoby. Myślę, że efekty pracy zarządu będą widoczne również do końca roku. No, jedną z rzeczy, którą stawiamy sobie za priorytet, to rozwiązanie kwestii wizerunkowych i kwestii tego, kto ma prawo do posiadania nazwy Budowlani. Zgodnie z decyzją Zarządu Polskiego Związku Rugby z 20 lipca nasz lokalny konkurent musi zaprzestać używania nazwy Budowlani w Ekstralidze. Wiąże się to oczywiście ze zmianą nazwy całej drużyny, ze zmianą logotypów. No i również będą musieli zacząć przejść rebranding. Prawa do nazwy i do tradycji były uregulowane umową. To nie było tak, że oni zapłacili jednorazowo i kupili sobie historię. Tylko umowa w szeregu swoich punktów regulowała, kiedy oni mogą korzystać, jakie są warunki, jakie są zasady. W tej chwili nie ma żadnych wątpliwości, że umowa została wypowiedziana skutecznie. Wątpliwości są kiedy. W związku z czym nasze stanowisko jest takie, że oni prawa do nazwy i do dorobku sportowego naszego nie mają. Spółka jest dobrze zarządzana, uważam, że pod wieloma względami można ją stawiać za wzór. Mają sami własne sukcesy sportowe, nie widzę powodu, dla którego nie mogliby budować własnej marki w oparciu o jakąś inną nazwę niż Budowlani.